To jest Agata, którą już tutaj widywaliście na naszym kanale gdzieś tam w tle. Opowiadaj, co to w ogóle jest?
No to jest Volkswagen Jetta A dwa, to jest dwudrzwiowy sedan. No ogólnie do tyłu jest w sumie to Golf dwójka.
Który rok?
Ogólnie to jest dziwne, bo w dokumentach ma osiemdziesiąty dziewiąty, a ogólnie jest dziewięćdziesiąty pierwszy, więc po prostu tam albo musiała stać gdzieś na placu, albo jest jakimś składakiem, <laughs> tego nie wiem. No i budowałam ją z tatą i z dziadkiem, dlatego że w sumie to oni to we mnie zapoczątkowali.
No dobra, ale to cała historia jest taka, że ty się wychowywałaś jakby w garażu, można powiedzieć, tak? Bo tata mechanik.
Tak, bo mój tata jest mechanikiem, swego czasu był lakiernikiem. Dziadek robi blacharkę już bardzo długo, nawet za granicą pracował. I oni się cały czas obracali wśród takich aut, no od garbusów po golfy i tak dalej. No w większości były to wagi. Pewnego czasu no, zobaczyłam, że jest coś takiego jak Jetta i spodobała mi się. Na początku myślałam, że będzie sedan, ale jak zobaczyłam, że jest, że jest w dwóch drzwiach, no to stwierdziłam, że to auto będzie idealne dla mnie.
Myślę, że warto opowiedzieć tę historię, bo jest dosyć inspirująca i ciekawa. To miało być pierwsze auto, tak?
Tak, ogólnie no nie wiem czemu, ale po prostu wybrałam to jako pierwsze auto, bo, no bo tak jak tata po prostu wcześniej mi pokazywał, że miał takie stare wagi. No i chciałam do szkoły dojeżdżać sobie czymś, więc na pierwsze auto wybrałam to. Później po jakimś czasie zaczęło mi się go robić szkoda i oglądałam dużo jakichś tam y, tunerów w internecie. No i tata też gadał, że właśnie tuningował sobie samochody za młodych czasów i tak później jednak ją odstawiłam i zaczęliśmy ją robić, tak.
To rozumiem, że był seryjny samochód, nie był taki niski.
Znaczy ja jak ją kupiłam, ona już była na szerokiej stali i miała gwint, ale była taką trochę pokraką, bo miała z przodu front od Golfa, ten na czterech lampach.
A wspomaganie jest chociaż kierownicy?
Jest wspomaganie, tak.
Eee.
Teraz zrobiłam, bo wcześniej nie było, no to akurat było ciężko.
Aha. I silnik też jest jakiś inny, tak?
Tak.
Bo seryjnie jeden trzy było, tak?
Z gazem.
Z gazem?
No.
<laughs>
<laughs> Dlatego robiłam nią wiele kilometrów. Tak sobie się...
A czemu jest taka niska?
Eee, bo tak mi się podoba.
Okej.
Lubię, jak tak jest twardo w aucie. <laughs> Fajnie.
No dobra. A da się tym jeździć w ogóle po drodze? Tak normalnie?
No ja potrafię.
Tu jak zagadało, trochę basu jest.
Jest.
Czuć, że pojemność jako, jako taka. Tam jest z przodu taka dokładka jeszcze zderzaka, tak? To jest seria, czy co to jest? W ogóle przejeżdżasz przez jakiś próg zwalniający, czy cokolwiek?
No oczywiście, że zawsze nią przyhaczę i dlatego w sumie zabezpieczam ją, jest na trytytki.
Czy?
<laughs>
Aha, okej. Oj, twardo. <laughs>
Mm.
Ała!
A jedziemy wolno.
Ty, ty jak ty jeździsz? Ty jesteś jakaś... Ja pierdzielę.
No to jest kwestia przyzwyczajenia, mi się to podoba.
No dobra, dobra, no nie dyskutuję. Każdy lubi... Ała, co innego, nie mogę <laughs> mówić. Jakie jaja. I ty naprawdę to lubisz? To ci sprawia radochę?
No. <laughs> Tak, cały czas jestem uśmiechnięta.
A to w ogóle Buda... Buda się... To teraz przytarliśmy przy hamowaniu już dokładką?
To akurat nad kole.
Mhm. A ta buda się nie, nie, nie pęka, nie rozlatuje się? Szyba ci nie pęka przednia na przykład? Nie było takich problemów?
No właśnie jeszcze nie, o dziwo. Odpukać.
Kurczę. No bo to trochę kilosów już nakręciłaś.
No. Więc myślę, no idzie.
Ty, ale to idzie. Fajnie to jedzie.
To jest przyjemny auto. No dlatego pewnie, że masa robi swoje tutaj.
No masa, masa, no na pewno.
No i już y, witamy się tutaj z...
A, no i pierwszy próg. I co teraz zrobić?
Co?
To mam, nie wiem, wysiąść?
Pod...
Bo ja to też go dociążam niepotrzebnie.
Nie, to jest... Y, <laughs> to jest specjalny na to patent, że robi się to pod skosem.
Mhm. Dobra, no to pod skosem czasami niskimi autami też tak przejeżdżam, ale...
No właśnie.
Nie, spoko.
Dosyć często rozpórką jeszcze zahaczam, bo mamy ją na wahaczach, więc ona jest dosyć nisko osadzona.
I to jest twoje takie daily?
Nie, nie jeżdżę tym na co dzień. Wcześniej właśnie do szkoły kilka razy pojeździłam, ale tak mi było jej szkoda, że tak, że tylko w sezonie nie jeździ w deszczu, nie jeździ, no po prostu jak jest brzydka pogoda, to tym nie wyjeżdża.
To tylko w sezonie, tak? Latem. No wiem, że nie jeździ w deszczu, bo przyznam się wam, że mieliśmy ten odcinek nagrać już parę tygodni wcześniej, ale <laughs> za każdym razem jak się zabieraliśmy do tego, to zaczął padać deszcz i nie było możliwości jazdy w deszczu tym pojazdem.
Tak.
No ale to w jakiś sposób to rozumiem, bo też mam kilka takich aut, którymi nie jeżdżę w deszczu.
Ale sobie przyciera.
Kurde, jak to idzie. O, i trąbi nawet.
No a jak?
Dobra, to teraz opowiadaj proszę, co tu zostało zrobione. Czyli to była seryjna Jetta, w miarę seryjna, tak?
W miarę seryjne.
Swap jest. Co tu mamy pod machą? Pokazuj silnik od razu.
Pod maską jest silnik z Golfa trzy G T I.
A, czyli dwa litry, tak?
Tak, ośmiozaworowy. Specjalnie kupiliśmy piaskarkę i szkiełkowałam wszystko sama i przygotowywałam, żeby to wszystko pomalować i zrobić. No wiadomo, no, dużo nie, nie zrobiłam <laughs> sama, bo pomagał mi tata.
Ale to, co potrafiłam, to mi pokazywał i robiłam na bieżąco. I tak
No fajnie. Czyli ile tu jest koni?
sto piętnaście. Ale niecałą tonę.
A ile waży auto? No, to już musi latać.
No już się zbiera dosyć sporo.
Fajne w ogóle koła, takie kultowe, nie?
No szłam, szłam w klasykę, bo właśnie tak jak mi tata pokazywał na zdjęciach, no to on w sumie miał zazwyczaj szeroką stal, ale gdzieś tam borbety też się przewinęły w Golfie dwójce i tak stwierdziłam, że chcę iść w klasykę, żeby te, ten samochód był ładny, spójny i te koło tak mi zafitowało.
Mhm.
Wcześniej miałam takie trzy S D M-y, one było coś na podobę tego, były szersze, no i po prostu były zbyt nowoczesne do tej budy.
No dobra, i co, sami go lakierowaliście też, tak?
Tak, ja przygotowywałam całe auto do lakierowania. Pierwszy raz w sumie matowałam. No na tym aucie uczyłam się matować. No i oczywiście w niektórych miejscach nie wyszło to idealnie, ale starałam się i w sumie tata mi pokazał i całe auto robiłam ja, przygotowywałam i później tata mi polakierował. A jak już polakierował, to byłam taka szczęśliwa, tak pięknie wyglądała, takiego blasku dostała.
O, i widzę, fajna, y, kultowa jest gałka od G T I.
Ogólnie środek to jest moja produkcja, tak jakby, bo w sumie nikt nie ma chyba tak zrobione, bo mam półkubły z Golfa trójki, tego co właśnie miałam na swap silnika, ale materiał w środku jest oryginalny, ten co miała Jetta i po prostu jest obszyte, boki są skają.
Aha. No fajnie to wygląda. Kiera też taka fajna.
I ją dostałam na urodziny od kolegi,
Oldschoolowa. Ale w ogóle tak jest tu czysto, estetycznie, ładnie.
no bo jestem kobietą i się staram dbać o porządek, chociaż tak, no właśnie w tamtym roku sobie zrobiłam.
A i sufit czarny nawet jest. To co to za zdjęcie? Jeszcze z Polaroida? To z jakiegoś zlotu?
Tak.
A w ogóle jeździsz po zlotach tych stensowych różnych, tak?
Tak, w tamtym roku zrobiłam jedenaście tysięcy kilometrów. Tym.
Tym?
Tak.
Po polskich drogach?
<laughs> No. O, teraz będzie najgorszy odcinek.
A, tu no, tu jest dużo dziur. Rozumiem, że klimy brak.
Panel jest. <laughs>
Panel od klimy widzę jest, ale...
Ale klimy nie mam.
Ała.
No, chciałam włożyć, ale ja ogólnie nie mogę jeździć z klimatyzacją, bo zaraz jestem chora.
To jak sobie latem radzisz? To jak ty na Altrace'a dojechałaś?
Miałam taki mały wiatraczek i przy czterdziestu stopniach on mnie... Au.
Au!
On mnie e, trochę chłodził, ale <laughs> przez to, że było gorąco, to w sumie ledwo dojechałam do tego Wrocławia, bo miałam pięćset kilometrów, a było czterdzieści stopni chyba w słońcu, więc po prostu... A i przez to jeszcze od y, tego słońca wygiął mi się trochę zderzak, bo było tak gorąco, tak paliło.
Ale w ogóle ona taka ładna jest w środku, taka zadbana, no.
Zadbana. Dbam jak o dzidzie moją.
No bo ty się też w detailing bawisz, nie?
Tak. Yy, mam swoje, miałam swoje studio i robiłam polerki, wszystko. Ceramikę kładłam, czyściłam wnętrza. Więc w sumie pierwszą swoją ceramikę kładłam na ten samochód.
No i jak?
Super.
Udało się?
Oczywiście.
Wiem, że Jetta może wydawać się czysta, ale ja bardzo o nią dbam i po każdej trasie ją myję. Od kilku tygodni testujemy myjkę kaercher K pięć Premium Smart Control i sobie właśnie nią teraz umyjemy Jettę. Do mycia wstępnego zawsze korzystam z pianownicy. Tutaj mamy od firmy kaercher gotowy produkt do użycia, bardzo prosty w aplikacji i w montażu. Wystarczy go przyczepić do lancy. Jest to tak jakby lanca pianowa i ona nam ładnie napieni auto. Ta lanca pianowa pasuje do wszystkich myjek ciśnieniowych kaercher od K dwa do K siedem. Przepinamy końcówkę i płuczemy auto. Auto jest umyte, osuszone i na koniec umyjemy sobie szyby środkiem do mycia szyb od Kärchera. Nie każdy wie, że oprócz myjek kaercher posiada w swojej ofercie również inne akcesoria oraz środki do czyszczenia samochodu. A więc Jetta już jest czysta i gotowa do wyjazdu na drogi, a Was zapraszam do przetestowania produktów i środków od firmy kaercher. Link znajdziecie w opisie. Mam takie przywiązanie do tego samochodu też ze względu na to, że spędziłam przy nim dużo czasu właśnie czy z dziadkiem, czy z tatą, nawet mama gdzieś tam się przewijała.
To zawsze tak obciera to od nadkole, czy o co?
Tak, no bo to no haczy troszeczkę.
Troszeczkę. To zawieszenie to w ogóle ma jakiś zakres pracy?
Nie.
No okej.
Wcale nie pracuje.
Tak troszkę jak piłeczka. Ding, ding, ding.
<laughs> No.
Ale to jedzie, ja nie mogę. Ała.
Gdzieś jest, niby jest prosto,
No niby jest równa droga, wszyscy jakoś jadą płynnie, a my...
ale
Y, y, y.
wcale nie jest równa. Ja właśnie, ja sprawdzam jakości dróg polskich.
Jak tym w trasę jechać? Dobrze to jedzie, bez kitu.
To co, chcesz się przesiąść?
No daj kawałek chociaż, spróbuję.
Już trochę liznąłeś, jak się jedzie, trzeba omijać dziury.
No dobra, może niczego nie popsuję. Chociaż kawałek.
Wiesz, dla mnie to jest zawał serca, bo to jest moje dziecko.
No dobra, nic nie popsuję chyba, no.
Nie przywal w krawężnik.
No dobra, to teraz opowiadaj jeszcze parę tych historii, bo już wcześniej mi coś mówiłaś, że nosiłaś maski na giełdzie za ojcem, że jakąś tam dokładkę zdobywałaś.
Dopiero ostatnio rodzicom powiedziałam, ile ta lotka kosztowała, bo wtedy to właśnie nie zarabiałam. Sprzedałam komputer i kurtkę zimową, żeby sobie kupić lotkę. Yy, tak, żeby po prostu tak mi się podobała z tą lotką, że musiałam ją kupić i robiłam wszystko, żeby ją zdobyć.
Poważnie?
<laughs> No i się udało, ale kosztem tego, że byłam chora i nie mogłam grać w Simsy.
No to...
No. Ale mogłam jeździć. <laughs> No i wszystko na bieżąco było robione przed lakierowaniem.
No to coś za coś, no.
Później właśnie tata ją polakierował i zaczęłam kompletować wszystkie rzeczy. No i później zrobiłam ten swap silnika, bo jak jeździłam na zloty, to było brak mi mocy. No bo jednak
To ile to miało koni wcześniej? Z siedemdziesiąt? Nawet nie wiem, ile to jeden trzy.
może, może mniej. Ja nawet nie wiem do dzisiaj, ile to miało, ale wiem, że redukcja z cztery na trzy nic i tak nie pomagała.
Nie jechało?
Czasami nawet na dwa to i tak te obroty to po prostu tragedia była. No i ogólnie no, kombinowałam bardzo dużo. Żaluzję wygrałam w konkursie.
Mogę tu zajrzeć?
Nie.
Jest skrzynia, czyli basem też, tak?
<laughs> Trochę.
Kurde, jaki old school.
No bo właśnie tata mi zawsze podkręcał, że on jeździł...
Bo widzę, że tu jakieś głośniki są duże.
Tak, on jeździł po mieście zawsze Golfem dwa i było, że policja go zawsze słyszała z daleka, bo było bu, bu.
Nic mi nie zgrzyta.
Nie?
Nie.
Może trzeba delikatnie.
Ale idzie. Ty, naprawdę to jedzie. Wow. Oła. No gdyby nie ten zawias, to naprawdę fajne autko. O, i hamuje nawet.
Ojej, zaraz mi nadkola wyrwie.
A, to nie można szybko w zakręty wchodzić.
Nie no, możesz, dawaj. Dawaj, wytrą się w końcu.
Ty, no faktycznie tak trochę, trochę obciera o, o nadkola.
Ale trzyma się drogi chociaż.
Trzyma się? No jakoś się tam trzyma. I jak ta wskazówka idzie prędkościomierza. Ty, no fajnie się to prowadzi. Taka jest... Kurczę, ja lubię właśnie auta z początku lat dziewięćdziesiątych. Czy właśnie B M W E trzydzieści, czy takie sprzęty, Golfy i tak dalej, bo są takie proste, bezpośrednie, takie mechaniczne, analogowe.
Tak.
Nic.
Bardzo dobrze się nimi jeździ. Ja właśnie wolę to niż skomplikowane nowe samochody z jakimiś...
No. No bez kitu, ja tak samo. Nie wiem.
Stare auto daje ci taki przekaz takiego, no, że jest fan z jazdy.
No jest. I skupiasz się na tym, tak cię angażuje w kierowanie, ale tak fajna jest taka bezpośrednia.
A tak. Tak.
No troszkę, no jest za niska i za twarda jak dla mnie.
Ale mi to daje taką radość.
No dobra, no dlatego nie dyskutuję, no.
I za każdym, za każdym razem, jak ktoś za mną jedzie czy coś, to tylko mówi, a, bo tylko widać, gdzie ci tak łeb skacze. <laughs>
Nie no, bo tak, to fajnie się jedzie taką przelotową prędkością, stówką.
Tak.
Jak jest w miarę równo, no to no i tak cały czas tak czuć trochę, ale jest to do zniesienia. No jak lubisz taki styl, ja cię nie będę próbował nawracać. Każdy ma inne jakieś upodobania, gusta. Wiem, że cała ta społeczność stensowa robi różne projekty.
Tak, mam bardzo dużo znajomych i to, co ja mam tak, ja nie mam nisko wcale tego auta, bo ja mam znajomych, którzy mają zdecydowanie niżej.
Tak?
No nie mówię o powietrzu, ale ogólnie jest kilka osób, które naprawdę te auta mają nieźle poniżone i jeżdżą też tymi samochodami normalnie na zloty, nie jeżdżą na lawetach, jeżdżą na kołach.
No, no właśnie dla mnie niesamowite jest to, że ty właśnie tym autem jeszcze ile mówisz, jedenaście tysięcy nakręciłaś w ubiegłym sezonie?
Tak. Tak.
Ja pierniczę.
Praktycznie z niej nie wychodziłam, ciągle gdzieś jechałam.
No to to szacun.
No,
Jest to głupie, ale
jest głupie. Ale dla mnie to był najlepszy sezon, bo naprawdę po zrobieniu tego silnika ja zrobiłam nim dużo kilometrów i nic się praktycznie nie stało.
musimy wyprzedzić i trójkę, żeby wstydu nie było.
A właśnie! Yy...
Ała! Jak rzuca. Ja powinienem biustonosz założyć. No a te dziury, ała.
No i teraz po prostu fajnie, bo mogę nieraz się biorę z jakimiś ludźmi i później wszyscy mi pokazują okejki. Ale w ogóle teraz jak jeżdżę przez Warszawę, to co trzeci samochód, to super, super auto, super auto.
Tak? Nie, no bo ona się rzuca w oczy. Bardzo fajnie wygląda właśnie na tym kole. Taka niska, no naprawdę jest ładna. No jak jeszcze widzą ludzie kobietę za kierownicą, to już w ogóle, nie? I zdziwienie, no, no Rachel.
Jeszcze taką zajebistą.
Ale nawet trakcji trochę jest. A, bo mamy nowe opony ze sklepu opon kropka com.
Tak.
No dlatego.
Dokładnie, szybka dostawa. Moment były.
Co mam zrobić? Z ukosa, tak?
To zaraz jedzie. Spróbuj prosto, to najwyżej przywalimy trochę.
No to spróbuję tak, jakbym jechał zwykłym, niskim autem.
Au! Przytarłeś.
Tak?
Tak.
Nie, nie czułem, tak?
Tak, przytarłeś, totalnie. Ta dokładka i tak wiele przeszła.
No jest mega radocha.
No jest.
Kurczę, ja uwielbiam takie auta. Żeby ono było wyższe trochę.
No.
I żeby tu zawias jako tako pracował.
Nie, nie będzie wyższe, chyba że...
To byłoby naprawdę fajnym samochodem, bo świetnie wygląda. Tylko że no, no właśnie.
No właśnie, jak będzie wyższa, to będzie brzydko wyglądać. Ja już się przyzwyczaiłam, że ona musi być niziutka.
No dobrze, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba taki styl i auto. No i z mojej strony wielki szacun dla ciebie, że no właśnie za tą pasję, za to wszystko. No i bardzo miło mi cię powitać w naszym zespole. I spodziewajcie się więcej nagrań z Agatą. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej odcinków, gdzie może Agata będzie prezentowała jakieś auta właśnie może w tym stylu, bo ty chyba sporo też masz znajomości, co?
Bardzo dużo.
No właśnie, więc dlatego sezon rusza. Ja już otwieram bramę, chowamy się. Sezon rusza, mamy parę pomysłów na nowe formaty.
A ja mam dużo znajomych.
No właśnie. I czujesz klimat, a to jest najważniejsze, dlatego też Agata dołączyła do naszej familii Stradale. No i myślę, że będzie dużo fajnego, nowego, ciekawego kontentu, bo tak, jest samochodowo ogarnięta, umie jeździć, co właśnie, czego właśnie doświadczyłem. Dobrze nawet się z tobą jeździ na prawym, a nie lubię jeździć na prawym.
Ja?
Zna się na autach jak mało kto. No i w dodatku jeszcze ogarnia sporo z detailingowych tematów i...
I zdjęcia.
A, i zdjęcia, o matko. Dobra. Kończymy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, pa.